To jest B dziewiętnaście. B dziewiętnaście to jest pszczoła oparta na pszczole anatolskiej, skrzyżowana z linią B czterdzieści pięć B B. Tutaj mamy kordowana C D dwadzieścia pięć. To jest pszczoła sprowadzona ze Stanów o bardzo wysokiej higieniczności, linia Buckfasta C D dwadzieścia pięć. Tutaj mamy linię B dwadzieścia, czyli popularną medę. No oczywiście z tą medą to było tak, że tak naprawdę większość medy to jest dobra meda. Ona jest tak zimowana, <laughs> to jest, ale głupotę powiedziałem. Medy są bardzo wszechstronne. Ta linia, linia ze Stanów, co tutaj ją mam, to jeszcze nie jest do końca przebadana. Nie wiadomo, jak to się ma. Tutaj się odbywa intensywne karmienie. Pszczoły są na dwóch korpusach. Tych pszczół jest bardzo dużo. Nie będę rozkładał tego gniazda, ale tu jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem uliczek i tak jest na dwóch korpusach. Dwa razy po siedem uliczek. Tutaj dostały ciasto jakieś stymulujące. No, tak wyglądają. Tak sobie idą do przodu. Dobra, złożę to. Trochę tu jest folii. Każde zaglądanie do rodziny pszczelej kończy się tym, że pszczoły robią sobie remament mały. O, proszę bardzo, już tu się do kordowana przed chwilą zaglądałem do C D i tak to się skończyło. Tutaj mamy bardzo ciekawą pszczołę. Kici, kicik. Kiciuś, kiciuś. Kicia, kicia. To jest bardzo ciekawa pszczoła. To jest... O. Tutaj otworzę trochę dymu. Jest tylko dziewięć stopni, więc one mogą być troszeczkę zdenerwowane. To jest B dziewiętnaście. To jest też prawdopodobnie z cztery ramki czerwiu na wygryzienie, jak nie lepiej. O. Ta folia już w sumie nie będzie potrzebna, to ją później wykorzystam. Tu pszczoły mają pokarm, mają czerw. Pokażę, jak to wygląda na dolnym korpusie.
Ale tak, ale tutaj jest czerw. Te folie to już sobie podziurawiły ją. No ale niech mają troszeczkę, jednak wilgoci więcej jest. O, nie jest to taki prosty, jak ja bym chciał. O. O. Tu też jest pełno pszczoły. Tu jest pełno pszczoły. O. I one sobie tak idą do góry. Przyszła?